No ma problem e, Miśkowiak. Zastanawiała mnie jedna rzecz, którą powiedział w tym wywiadzie, że po tym pierwszym wyścigu, w którym wygrał, zmienił przełożenie. Ten motocykl był bardzo szybki, przecież nie mógł go dogonić nigdy ze stawki.
No, ze startu w ogóle w pierwszym swoim starcie wyszczelił i wygrał bieg no, zdecydowanie, nie to, że, że po trasie. A w następnych startach rzeczywiście nie mógł wyjechać ze startu. W pierwszym, po tym zwycięstwie w następnym starcie już zdecydowanie został na starcie i w ogóle nie nawiązał walki.
Ale grzebałbyś w motocykle po tak, w motocyklu po takim wyścigu?
Na pewno nie.
No to to już pewnie zostanie słodką tajemnicą Miśkowiaka. Być może ktoś z włodarzy Unii Leszno wyciągnie z tego chłopaka, co też zrobił ze swoim motocyklem, że później zostawał na starcie. Przed nami wyścig czternasty. Wyścig pierwszy z nominowanych. Andersen i Jarosław Hampel. No, Hampel dostaje szansę, chociaż zastanawiałem się, czy nie pojedzie w tym meczu młody e, zawodnik gości, Clint. Jednak doświadczenie.
Jednak doświadczenie, chcą przypieczętować w tym biegu swoje zwycięstwo w tym meczu, bo różnie to bywa. Tak jak powiedziałeś, w Tarnowie Jason Crump dwa razy zdefektował.
Lepiej nie kusić losu, tak?
Dokładnie tak.
No to zobaczymy, jak, jak zaprezentuje się w tym ostatnim swoim biegu Jarek Hampel. Nie wiem, czy nie pożyczy mu motocykla właśnie Jason Crump. Dokładnie tak się dzieje. No, takiego obrazka powiem, jeżeli chodzi o Jasona Crumpa.
No zobaczymy, jak Jarek poradzi sobie na tym sprzęcie.
No to jest sprzęt rakietowy, a po, po drugie to wiadomo, to jest nie ta kierownica, nie ten układ, ale popatrzmy. Andersen, Loram, Hampel, Baliński. Świetnie, Andersen. Idzie szeroko Jarek Hampel, zablokowany teraz przez Andersena, niepotrzebnie zrobił to Duńczyk, zamknął drogę rozpędzonemu Hampelowi, ale Hampel teraz kapitalnie rozpędził się na prostej i wychodzi na drugą pozycję. Wypchnął Lorama, wypchnął, wydaje się już w tym momencie także Balińskiego i jest pięć do jednego, to oznacza, że jest po meczu. No widać, że ta rakieta niesie przynajmniej po wyjściu z łuku Jarka Hampela, radzi sobie dobrze z tym motocyklem. Najpierw pogubił się trochę po tym, jak pierwszy łuk rozegrał Hans Andersen, ale potem dostał tego rakietowego przyspieszenia. To, czym imponuje właśnie Jason Crump po przegranym starcie już na pierwszym łuku i para gospodarzy zupełnie nie może poradzić sobie z tą stratą już bardzo dużą do Andersena i Hampela.
Andersen ma przewagę ponad prostej już w tej chwili nad dwoma leszczynianami. W tym momencie pieczętuje zwycięstwo swojej drużyny. Atlas na pewno wygrywa kolejny mecz na wyjeździe. Drugi Jarek Hampel przepięknie poradził sobie na motocyklu Jasona Crumpa. Był czwarty, jednak momentalnie przesunął się na drugą pozycję ostrym atakiem, ale było widać, że ten motocykl aż go ciągnie do przodu, aż mu wyrywa ręce.
No rzeczywiście zawodnicy leszczyńscy pojechali bardzo sprytnie na pierwszym łuku, wypchnęli, przycięli do krawężnika. Jarek Hampel był bardzo szeroko. Zaraz to na powtórce zobaczymy. No tu cieszy się Hans Andersen.
Ja mówię, ja miałem wrażenie, że zamknął troszeczkę drogę Hampelowi Andersen wypchnięty przez dwóch rywali, a już Hampel w tym momencie był rozpędzony. Hampel zbiera gratulacje w parkingu, podrzucany także Hans Andersen, przed chwilą podrzucany był również Jarek Hampel, tego Państwo akurat już nie widzieli. Brawa też dla Jasona Crumpa, widać, że współpracuje w tej drużynie znakomicie, mimo że tam, tak jak mówiliśmy w czasie biegu, nie pomógł akurat swojemu młodszemu koledze. trzydzieści siedem do czterdziestu siedmiu, dziesięć punktów przewagi. Ja powiem Państwu szczerze, Zenon Plech przed tym meczem powiedział, że wygra Atlas. Byłem skłonny się nie zgodzić, ale tak duża przewaga przed ostatnim wyścigiem jest chyba pewnym zaskoczeniem.
No myślałem, że rozmiary porażki gospodarzy du- będą dużo, dużo mniejsze. No jednak zespół wrocławski pojechał znakomicie. To, co mówiliśmy wcześniej, że zawiódł Krzysiu Kasprzak, który startował jeszcze może z nie do końca wyleczoną kontuzją.
No zadowolony Jarek Hampel, bo naprawdę pojechał błyskotliwie w tym wyścigu. On przyznał też w jednym z wywiadów, że troszeczkę popełnił błąd przed tym sezonem, bo nie pojechał do Anglii i troszeczkę brakowało mu jazdy. Teraz zaczęła się Szwecja, było wszystko lepiej. Wyglądało na to, że z silnikami też jest wszystko w porządku, no ale okazuje się, że jak już złapał formę, to teraz ma problem ze sprzętem.
No na pewno bardzo dużo tego sprzętu posiada Jason Crump. Widzieliśmy w parkingu. Trzy motocykle przygotowane do jazdy.
Ale nie odda na co dzień.
Nie odda na co dzień na pewno, no ale ten zawodnik podchodzi bardzo profesjonalnie do tego sportu. Jego park maszynowy jest bardzo duży. No i zupełnie chyba rozmawiamy o innych apanażach.
Proszę Państwa, po meczu w Tarnowie, i to niespodziewane, Tarnów wygrywa z Rybnikiem tylko czterdzieści osiem do czterdziestu dwa do czterdziestu dwóch. W ostatnim biegu niestety kontuzjowany został Janusz Kołodziej. On zdobył jedenaście punktów, Rempała i Tomasz Gollob po dziewięć, Szombierski trzynaście punktów. Tak wygląda klasyfikacja meczu Tarnów-Rybnik. Znamy więc już wszystkie rozstrzygnięcia, bo tu także mecz został rozstrzygnięty. Wygrywają goście i to oni będą, wydaje mi się, liderem, bo to zależy jeszcze od małych punktów, no ale przed nami wyścig piętnasty. Lee Adams, kask czerwony, Jason Crump, kask żółty, drugi pojedynek dwóch Australijczyków, Damian Baliński, kask niebieski i Tomek Gapiński. Objawienie tego meczu, tego się nie boję powiedzieć, bo tak z pewnością można nazwać występ i podsumować występ Tomka Gapińskiego. On najbliżej ogrodzenia.
Ostatnia odsłona tego meczu, na pewno niezadowoleni kibice, którzy jak widzimy niemal w komplecie stawili się na tym spotkaniu. Zresztą tutaj wszyscy mówili, że na każdym meczu jest około dwunastu tysięcy ludzi. Adams, Crump, Baliński, Gapiński. No i teraz chyba Crump założy się na Adamsa, a jednak nie, mamy powtórkę z tamtego wyścigu, kiedy Adams w podobny sposób wywiózł Crumpa. Crump spada na trzecią pozycję, ale tylko na moment, już jest drugi. Ten jego rakietowy sprzęt od razu niesie go za plecy Lee Adamsa. Walka toczy się także o trzecie miejsce. Baliński do spółki z Gapińskim. Nie na razie Baliński odparł, odparł atak, ale tylko na moment, bo Gapiński jest na miejscu trzecim. Niepotrzebnie przed chwilą ktoś rzucił serpentynę, odparł, odparł atak w tym momencie. Gapiński zrewanżował się, przepraszam, Baliński zrewanżował się Gapińskiemu i to on jest trzeci, a Jason Crump wyprzedził Adamsa. Świetna walka o pierwszą i o trzecią pozycję. Cały czas Adams próbuje odzyskać prowadzenie, ale chyba już tym razem Jason Crump będzie szybszy. Wygląda na to, że Gapiński tym razem przywiezie zero punktów, Baliński bezpieczny, a Jason Crump, czyli Adams. Jednak Jason Crump rewanżuje się za pierwszy pojedynek tych dwóch panów w tym meczu. Tym razem górą właśnie aktualny lider klasyfikacji Grand Prix. Drugi Lee Adams. Dziękują sobie teraz dwaj Australijczycy. Trzeci Damian Baliński, a więc w ostatnim biegu trzy do trzech, dziesięć punktów przewagi wywożą z torów w Lesznie goście. Unia Leszno przegrywa z Atlasem Wrocław czterdzieści do pięćdziesięciu. Drugie zwycięstwo wyjazdowe drużyny z Wrocławia, drużyny prowadzonej przez Marka Cieślaka. Ktoś powiedział przed tym sezonem, że właśnie zwycięstwa na wyjeździe będą decydować o tym, kto będzie mistrzem Polski. Wiadomo, potem play-offy to się może różnie poukładać, ale tabela jak na razie mówi wszystko. Atlas Wrocław jest naprawdę mocną ekipą.
Dokładnie, dokładnie to, co mówisz. W tej chwili będą się jeszcze doliczane punkty bonusowe, bo to zaczęła się, zacznie się już od y, najbliższej niedzieli runda rewanżowa. Za zwycięstwo y, u siebie Wrocław z Lesznem może pozyskać jeden punkt bonusowy dodatkowo, czyli na dwumeczu zdobędzie pięć punktów.
Na pewno nie mają wesołych min kibice gospodarzy, którzy w tej chwili już opuszczają stadion. Na pewno mogą być zadowoleni kibice z Wrocławia, którzy są na właśnie naszych monitorach. Za chwilę też przeniesiemy się do parkingu, bo tam już Tomasz Lorek szuka swoich kolejnych rozmówców. Popatrzmy na zdobycze punktowe. Lee Adams punktów trzynaście, ale pamiętajmy, bieg jechał jako rezerwa taktyczna.
Damian Baliński punktów jedenaście, Mark Loram punktów pięć, a więc kolejny niezbyt udany start Anglika. Mateusz Jurga punktów trzy, Robert Miśkowiak jedno zwycięstwo, potem dwa zero. Rafał Dobrucki tylko dwa razy pojawił się na torze i dwukrotnie przegrywał na dystansie. Ostatecznie zdobył tylko dwa punkty. Adam Kajok dwa punkty, Krzysztof Kasprzak jeden punkt, dwa występy. Potem został zastępowany. No i zdobycze punktowe drużyny z Wrocławia. Tutaj bezsprzecznie najlepszym zawodnikiem był Jason Crump i Hans Andersen. Jason Crump punktów czternaście, Hans Andersen punktów jedenaście, ale to on pomagał Gapińskiemu zdobyć tyle oczek w tym spotkaniu. Tomasz Gapiński dwa zera i trzy trójki. Bardzo przyzwoity występ. Jarek Hampel punktów osiem. Dołożył swoje ważne punkty na motocyklu Jasona Crumpa. Nikolaj Klint. No i tu oklaski dla młodego Duńczyka. sześć punktów na wyjeździe, to jest bardzo przyzwoity wynik. Sebastian Świderski dostał swoją szansę, dwa punkty. Kenneth Bjerre zupełnie zawiódł w tym meczu. No i Roni Jamroży tym razem ten utalentowany junior z Wrocławia punktu nie zdobył.
Tu należą się chwa, chwa, słowa uznania dla młodego Duńczyka, który rzeczywiście pojechał bardzo ładnie w tych zawodach. No i ja jestem,
W tej chwili żegna się z kibicami razem z Andersenem.
jestem pełen uznania. Wszyscy zawodnicy pod, podchodzą Atlasu do swoich kibiców, dziękują. Jest to bardzo miły gest. No.
Damian Baliński na motocyklu, a w parku maszyn Tomasz Lorek i